Cześć kochani, witam Was na dzisiejszej premierce. U mnie premierka nieco później, no ale ważne, że jest, że tak powiem, siła wyższa. Ja zakupiłam trzy sztuki. Jakby ktoś chciał numerki, to jedenaście, osiem i cztery. Wybierane z wachlarza. Yy, ogólnie zdrapka wyglądem super. Zobaczymy jak z wygranymi. Tutaj ogólnie szukamy symbolu siódemki i wtedy mamy przypisaną kwotę. Znajdź dwie siódemki, wtedy jest siedemdziesiąt siedem złotych i trzy, pewnie nierealne do znalezienia i wtedy jest siedemset siedemdziesiąt siedem. Wygrane sumują się. No dobra, zobaczymy. Z tego co widziałam na innych premierach, to trzeba uważać na kontrolne, bo one gdzieś tutaj są pochowane, więc można sobie zrobić wtopę z zabawy. Tabela wygranych jest w ogóle śmieszna, no ale co my tam wiemy? No chyba miała być to noworoczna taka, ale coś im chyba nie wypaliło z terminami. No ale trudno. Dobra, przejdźmy sobie do drapania. Zasady proste, szukamy tylko siódemki. Im więcej, tym lepiej, jak ja to mówię. Zaczniemy sobie od numerku czwartego, nie ma co przeciągać. Wkład to sześćdziesiąt złotych. No i zobaczymy, czy się w ogóle uda coś odzyskać, bo ja szczęścia do premier nie mam. Jakby kto pytał, jakby kto nie wiedział. I co ja tutaj mam? dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć. Ta warstwa też jest taka, taka nijaka. pięć, dziewięć, trzydzieści, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, same kurde trzydziestki. dwanaście, osiem, no już by mogli dać tą siódemkę, sześć, trzydzieści pięć, dziewiętnaście, szesnaście, trzydzieści cztery, no i zbliżamy się do końca, dwadzieścia dziewięć, jest siódemka, jest, nie będzie na pusto, dziesięć i cztery, a pod siódemką mamy uu, trzydzieści siedem złotych. No proszę, jak się bawić, to się bawić. Dobra, nie ma tragedii, kurde, tylko weź tu człowieku znajdź teraz te kontrolne. Na trzydzieści siedem złociszy jest H. Znalazłam jedno H. No to na pewno gdzieś tu będzie drugie H. Ja Was oczywiście zapraszam do subskrybowania oczywiście kanału, bo zapomniałam tego powiedzieć na samym początku, ale i tak będę to pewnie powtarzać. Tak, na trzydzieści siedem złotych jest literka H. No dobra, czwóreczka pierwsza wygrana, więc zobaczymy, co będzie dalej.
No to teraz lecimy z numerem osiem. No to jakby nie patrzeć, połowa wkładu odzyskana. <laughs> Dobra. I co ja tutaj mam? osiemnaście, trzynaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem, pięć i trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, cztery, czterdzieści, trzydzieści dziewięć, szesnaście, trzydzieści trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, czternaście, trzydzieści, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, osiem i na koniec mamy piętnaście. No to ta już jest pusta, kontrolny szukać nie będę, bo to bez sensu jest. Dobra, no i ostatnia została jeszcze z numerkiem jedenastym, jak już pokazywałam na początku. I szukamy, czy coś dołożę, czy nic nie dołożę. Ale wezmę sobie ją jeszcze na dogrywkę, bo jestem ciekawa, czy to uda się coś więcej tutaj trafić. trzydzieści jeden, dziesięć, dwadzieścia jeden, szesnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy, no kurde, kolejna zdrapka i trzydzieści trzy, dziewięć, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć, sześć, dwadzieścia cztery, jedenaście, trzydzieści cztery, trzy, dwa, jeden powinno być, czterdzieści, trzydzieści sześć, trzynaście i ostatnie moje słowo to dwadzieścia sześć. No ale cóż, kochani, na szybkie podsumowanie, no bo zdrapka szybka, trzy sztuki, więc ja na wkład sześćdziesięć złotych odzyskuję trzydzieści siedem złotych w numerze czwartym. Oczywiście jak Wam się podobało, to zapraszam Was na kolejny odcinek. W kolejnym odcinku na pewno wezmę sobie ją do dogrywki, chociaż jedną sztukę i zobaczymy. Mówię, no wizualnie mi się podoba, fajnie by było, żeby jeszcze więcej dawała wygranych. Ja oczywiście Wam życzę powodzenia, jak ktoś jeszcze nie drapał, żebyście oczywiście wydrapali więcej niż to, co umie. Życzę Wam już, że tak powiem, miłego wieczoru i widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa!